Siemanko, siemanko, witam na kanale Jaki Robak, Taka Ryba. Jest to pierwszy film na tym kanale, więc postanowiłem, że zabiorę Was w miejsce, gdzie stawiałem pierwsze kroki pod względem wędkarstwa. A mianowicie chodzi o rzekę Narew. Z racji tego, że mamy pierwszy weekend wiosny, spróbujemy zapolować sobie na jakiegoś wiosennego, grubego jazia. A czy nam się uda? To już sami zobaczcie. Życzę miłego oglądania. Jesteśmy już na miejscu, a miejsce docelowe wygląda właśnie tak. Jak dla mnie idealne miejsce, żeby poprowadzić górą jakiegoś smużaczka czy też mikrusa, ale też żeby wypuścić jakiegoś pływającego wopka, żeby łowić dalsze partie wody.
Piękny, piękny jezisko. Gruba ryba. Bardzo gruba ryba. Piękny jest, piękny, piękny, piękny. O kurwa, to jest rekord. Życiowa. Piękny, ponad 60. Ponad 60. Ponad 60. Kurwa, nie mogę go wziąć. O kurwa. Jest i on. 52 cm. Poszedł. Słuchajcie, udało mi się złapać kolejną rybkę. I jest to znowu piękny jazio. Piękna kluska. Coś pięknego. Dobra, patrzymy, ile ma. O, 50 to chyba będzie bite. O! Jest i 50 równa. Pięknie. Piękne jezisko.
Piękny jazio. Grubiutki. Poszedł. A w międzyczasie chciałem pokazać Wam wszystkie przynęty, na które będę łowił podczas tego filmu. Zaczynając od lewej strony, smużaczki kiełż, który dałem już fajne jazie, mikrusik od Jakub Dwojak, bulecik do jakichś dalszych rzutów i tutaj mam dwóch lokalnych twórców, czyli mianowicie chodzi o woblery od WilMicroLures, mikrusiki oraz pływające woblery Pico. I na koniec został Paweł Parfieniuk, pięknie wykonane łamańce oraz parę mniejszych przynęt. Siedzi kolejna rybka. O, ładna, ładna. Zaraz zobaczymy, co tam. O, piękny jazik. Piękny jaziu. Zaraz trochę do niego podejdziemy. No chodź tu, chodź tu, jaziku. O, ależ piękny. No. Pyk. Mamy go. Czterdziestaczek również. No. Malutki. Poszedł. Udało się zaciąć kolejną rybkę. O, ładna sztuka, ładna. Zapomniałem podbieraka, ale to nic, może zaraz kolega doniesie. Piękne jezisko. Zaraz do niego podejdziemy bliżej troszeczkę. Pięknie zacięty. Tylko teraz mamy ostry nurcik. Troszkę będzie ciężko go podebrać, ale to nic. Może zaraz jakoś go weźmiemy.
Pyk. I mamy. Słuchajcie, udało się zaciąć kolejną rybkę. Taki piękny jazio. Jakieś 43 centymetry. Wypuszczamy rybkę do wody. Poszedł. Pięknie rybki wychodzą do smużaczka. Kwestia czasu, zaraz coś przytniemy. Siedzi rybka. Mamy ją. Pięknie zaatakowała smużaczka. Zaraz zobaczymy, co to będzie. Piękne branie z powierzchni. No i jest to jazik. Nie jakiś bardzo duży, ale jest. Zaraz trochę podejdziemy. Spróbujemy go tutaj. No i ta rybka prezentuje się tak. 43,4 cm. Pięknego, grubego jazia. Wypuszczamy jazia do wody. Poszedł. Nie minęło dosłownie 10 minut. Mamy kolejną rybkę i jest to znowu piękny, gruby jaź. Piękny kawał ryby. No ten wydaje mi się, że może być troszeczkę większy od poprzedniego. Może i nie.
O, mamy i prezentuje on się właśnie tak. Piękny, gruby jazik. 48 cm. Jazik wraca do wody. Piękny. Poszedł. Minęła godzinka i udało się zaciąć kolejną rybkę. Jest to już, nie powiem, ładny jaź. Taką mam nadzieję. Bardzo ładnie muruje. No i za bardzo nie mogę nic z nim zrobić. Pięknie chodzi. Oj, słuchajcie, to jest wielki boleń. No, tak to jest przy jaziowaniu. Niestety. Bardzo ładny boleń.
O, taki przyłowik mi się trafił przy jaziowaniu. I wypuszczamy szybko do wody. Leć malutki. I obyś maju mi wziął kolejny raz. Słuchajcie, udało się zaciąć kolejną rybkę. Tuż po zachodzie słońca. No i to będzie raczej już ostatnia rybka na dzisiaj. Wzięła na Williego. Teraz ją szybko podbierzemy. O, słuchajcie, jeszcze taki przyjemniaczek wziął na piko od Williego. I kolejna rybka wraca sobie spokojnie do wody.
No i dzień trzeci polowania na narwiańskiego jazia dobiegł właśnie końca. Powiem Wam szczerze, że nie spodziewałem się takiego rozpoczęcia wiosny. Dziesiątki, ale to naprawdę dziesiątki wyjść do przynęt. No i finalnie udało się złowić parę jazi, a wszystko za sprawą mikrusów od Wila i smużaczków Kiełż, które spisały się na medal. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, a ja ze swojej strony chciałem Was zaprosić do subskrybowania kanału, ponieważ plany na ten rok są bardzo ambitne. Większość tych wyjazdów będzie na pewno opierało się pod względem spinningu, ale także nie zabraknie jakichś wyjazdów na federek czy też spławiczek. Pozdro!